Cześć. Przedstawię się Wam po raz kolejny i trochę opowiem o sobie. Ten kanał YouTube, ogólnie rzecz biorąc, ma mieć na celu pokazania Wam pewnych różnych zależności w naszym wewnętrznym świecie mentalnym. Te filmy na YouTubie, jakie tu będę wystawiał, będą bez cięć, będą na żywo, tylko bez czatu i bez wszystkich innych dodatkowych dźwięków, które mogłyby mnie naprowadzać, jak dany temat może wyglądać. Oczywiście dla niektórych może wydawać się to mało atrakcyjne, zaś inni mogą wziąć słuchawki, ewentualnie sobie posłuchać. Mógłbym dać tutaj scenę jakąś typu latające misie, a tylko gdzieś w tle mój dźwięk. Jednak postanowiłem, że będzie to w ten sposób na razie przeze mnie tworzone. Nie mam za dużo miejsca, oświetlenie jest jakie jest, więc mam nadzieję, że wszystkie te różne aspekty nie przysłonią tego, co chciałbym Wam poopowiadać. Ja mam na imię Gabriel i jakiś czas temu stworzyłem cały projekt Punktu Zero. Od podstaw zacząłem budować go, gdzie wcześniej moje projekty ulegały samodestrukcji, były niszczone. I tak jak jeden z projektów został mi całkowicie skradziony, inny zniszczony, tak ten w tym momencie nadal się trzyma. Staram się jak mogę, żeby to były słowa odśrodkowe, a żeby was nie oszukiwać, nie naginać, nie namawiać, nie błyszczeć. Ja nie jestem święty. I jest jeden alfa i omega i uważam, że w moim otoczeniu to wystarczy. Nie potrzebuję tutaj blichtru czy też błyszczeć. Cały kanał i cała wiedza ma być dla was w sposób taki luźny, ponieważ nie ma być między mną a wami jakiś zapór. Oczywiście jedyną rzeczą to jest cenzura, która ewentualnie sprawia, że pewnych rzeczy nie opowiadam, czy też nie mówię ze względu na to, że nie mam ochoty być na przestrzale tych wszystkich różnego rodzaju zamieci, które są obecnie i to nie moja bajka. Wolę stawiać na ludzi, żeby zaczęli budować się powoli, systematycznie, wedle uznania ich wewnętrznego. W projekcie oczywiście masz możliwość na przykład siedzenia u mnie na TikToku raz na jakiś czas, live'y. Obecnie skrócę częstotliwość ze względu na to, że bardzo dużo od siebie mocy daję podczas tych live'ów, a potem muszę się odbudowywać. No taki jestem. Jestem, że jak wchodzę w coś, to całym ogniem, a potem codzienności brakuje mi trochę sił, ponieważ mam ochotę w tak ekspresyjny czasami sposób o czymś poopowiadać, zaangażować się i mam u siebie w głowie czasami coś takiego, taką myśl, kurde, przecież to jest tak istotne, to tak mocno by pomogło pomóc ludziom. Ale na przykład zadają przecież nieodpowiednie pytania. Dlaczego zadają po raz kolejny to samo pytanie? To mnie wypala. Zrozumcie, ja jestem człowiekiem, który bardzo stara się bardzo, bardzo szybko uczyć i postawiłem jakby wszystko na jedną kartę, na kartę obejrzenia tej rzeczywistości ze wszystkich mi możliwych kątów. Powtarzam, ja nie jestem alfa i omega, więc oczywiście są elementy, których na 100% nie dostrzegam, ale to, co udało mi się dostrzec, to opowiadam w krótkich filmach, przykładowo właśnie na TikToku. Tutaj będą takie luźne opowieści. W całym projekcie Punktu Zero chodzi o to, ażeby wydobyć z człowieka tą siłę wewnętrzną, która jest podarowana od Boga każdemu człowiekowi i nie ma drugiego takiego samego dźwięku, jak jest w tobie. I oczywiście za ileś set lat będzie coś podobnego, ale na dzień obecny, jak się rozejrzeć wśród wszystkich ludzi dookoła ciebie, to uniwersum jest unikatowa. W każdym z was tylko ta szarość codzienna, kiedy to jesteśmy jak wycięci z szablonów, wkładanie do różnych szuflad, szafek, sprawia, że myślimy, że jesteśmy wszyscy tacy sami, a tak nie jest. I nie ma czegoś takiego jak ogólne porozumienie. Nie ma czegoś takiego, że wszyscy się nawzajem zrozumiemy. Możemy ewentualnie Ja to nazywam budową latarni. Budujesz latarnię i są to jakieś punkty styku pomiędzy ludźmi, które są uniwersalne i możemy się przyglądać, opowiadać, ale nie wciskać sobie całego bałaganu do głowy. Bardzo fajnie jest, jak ludzie nauczą się opowiadać o opowieści, a nie opowiadać o swoich opiniach o opowieści. To są dwa różne postrzegania komunikacji i rozmowy, ponieważ każdy z nas w swojej głowie, w swoim mentalu absolutnie ma wielki świat przemyśleń i niejednokrotnie brakuje nam języka, żeby wydobyć to na zewnątrz i przekazać coś drugiemu człowiekowi w taki sposób, jak my to widzimy. I tutaj dochodzi do szeregu nieporozumień. Myślałem to, a patrzysz tak, a robisz to, a robisz tamto, a przecież mówiłem, czy mówiłam, że to ma być takie, czy owakie. No nie da się doprowadzić do sytuacji, ażeby w całości wyeksponować nasze zamierzenie, ale możemy iść w tą stronę, ażeby ta komunikacja była coraz, coraz lepsza. Do tego przydaje się właśnie wiedza i wiedza, która będzie spajać nas, ponieważ jak dobrze zauważycie, są pewnego rodzaju rzeczy, które spajają ludzi. Tak jak przykładowo dobrze zrozumiana miłość. Miłość jest na przykład czymś, co ewidentnie jest potężną siłą spajającą ludzi między sobą, ponieważ miłość jest siłą, która nie przynależy do żadnego człowieka. Jest to wyższa wartość i dobrze jest ją dobrze rozpoznać u siebie we wnętrzu i dobrze ją udzielać się wraz z nią. To nie jest tak, że na przykład miłość przynależy do ciebie i ty masz tą miłością siebie obdarować. Miłością powinniśmy obdarowywać drugiego człowieka. Miłość jest nam dlatego podarowana, abyśmy my podarowali ją drugiemu człowiekowi. Po to jest miłość, a nie po to, żeby obdarowywać siebie. Oczywiście są takie momenty, że gdzieś tam popadamy w skrajności, jakieś emocjonalne stany, kiedy jesteśmy zdołowani i potrzebujemy wydobyć ją u siebie na jakimś tam wyższych potencjałach. Ale ogólnie zamysł miłości to jest podarowanie drugiemu człowiekowi tego uczucia i życie wraz z tym podarunkiem. Kiedy byśmy podarowywali sobie miłość wzajemnie na ulicy, w domu, w pracy i tak dalej, wiele rzeczy nie miałoby miejsca.
Zaś w cywilizacji w miejsce miłości wkradła się chciwość, arogancja, buta, ignorancja i wszystkie te takie siostrzane, emocjonalne stany i myśli, które doprowadzają do tego, że miłość jest spychana absolutnie gdzieś tam na jakiś bardzo daleki tor, ponieważ nie jest opłacalna, bo wraz z miłością idzie szczerość, wraz z miłością idzie prawda, wraz z miłością idą wszystkie wyższe wartości, ponieważ miłość jest matką tych wszystkich wartości. I teraz to, co ja tłumaczę i to, co ja pokazuję, czy też uczę ludzi, to miłość jest matką wszystkich stanów. I stany to są te dzieci miłości. Tak od prawa do lewa, tak jak złość, też, nie wiem, szczodrość. To są dzieci miłości. Te dzieci miłości nie mogą nad domostwem przejąć kontroli, czyli nie mogą wejść na tryb, który jest ponad miłością, bo jeżeli wejdą, to zaczną niszczyć. A my doprowadziliśmy do tego, że te emocjonalne stany stanęły ponad miłością i doprowadziły do tego, że miłość kruszeje sama w sobie wśród schematów społeczeństwa, bo miłości samej w sobie nie jesteśmy w stanie zniszczyć, ale możemy ją wyeliminować w swoim postrzeganiu rzeczywistości. Zaś jeżeli miłość opiekuje się stanami pomniejszymi, wszystko wraca na odpowiednie tory i te ogrody wewnętrzne zaczynają przynosić owoce. I takimi między innymi rzeczami się zajmujemy, od tych prostych założeń do tych bardziej skomplikowanych, metafizycznych, jakichś mentalnych, czy politycznych, geostrategicznych i tak dalej. Ja nie jestem, już powiedziałem, ekspertem od wszystkiego. Moim konikiem jest mental czy duchowe jakieś metafizyczne aspekty, a przez to poniekąd potrzebuję mieć rozeznanie na wielu płaszczyznach. I jasne oczywiście, że są wybitniejsi ludzie ode mnie, jeśli chodzi o politykę, geostrategię czy finansowość. I to, co zauważam ewentualnie przenikliwym swoim wzrokiem, to jestem w stanie wam poopowiadać i się z wami podzielić, bo być może komuś coś nie zostało zauważone, tak to nazwijmy. Ale nie jestem jakimś mega ekspertem od tego wszystkiego i zdaję sobie sprawę z tego, że jestem w stanie popełniać różnego rodzaju błędy, tak to nazwijmy.
Więc punkt zero pojawił się u mnie raptownie, ponieważ ja nie chciałem robić tego, co robię. Ja miałem ochotę mieć blichtr, mieć zabawę, mieć kobiety, mieć śpiew i tańce oraz te wszystkie, wszystkie różne doczesne, materialne rzeczy, ponieważ to mnie najbardziej kręciło. No i cały projekt wszedł bardzo raptownie. Właściwie minęły 3 dni. I przez 3 postaci, 3 dni i wszystko się zmieniło. I nie jestem w stanie opisać wam, jak wielkie musiałem poczynić zmiany u siebie, bo musiałbym to jakoś, nie wiem, wyobrażenie wyciągnąć na zewnątrz, żebyście mogli zobaczyć. Ale zmianę potrzebowałem dokonać wprost diametralną, która doprowadziła mnie do obecnego postrzegania rzeczywistości. Ja byłem człowiekiem właściwie z ulicy, kiedy to uliczne różnego rodzaju zagrywki były moją codziennością. Widziałem w życiu tyle brutalności i scen brutalnych, że właściwie można by było na ten temat całą książkę napisać. Byłem jak zawsze w sytuacjach, które ja nie wiem, ale chyba nie powinni ludzie bywać w takich sytuacjach, kiedy to się widzi, jak ta ciemna strona społeczeństwa, czyli zajmująca się tymi wszystkimi niecnymi sprawami, wokół mnie planują, robią i czynią różnego rodzaju rzeczy. No tutaj nie mogę wejść jakby głębiej, ponieważ jest to hermetyczne było to hermetyczne środowisko, które opowiadało mi o bardzo wielu rzeczach, które dzieją się. W telewizji o tym nie ma. W telewizji są wyniki, tak? Wyniki, że tam sprawiedliwość dosięgnęła coś tam, coś tam. Wierzcie mi, to większość to jest po prostu wyssane kompletnie z palca, żeby tylko w mass mediach coś o tym powiedzieć. To całkowicie inaczej wygląda. No ale naoglądałem się tych wszystkich rzeczy. Więc tym bardziej nie mam zielonego pojęcia, co ja tu robię. A może właśnie te wszystkie rzeczy, które zauważyłem i których byłem świadkiem, właśnie do czegoś mi się przydają, chociaż w codzienności tego nie zauważam. Więc tak, Wykuwany byłem po prostu ogniem od samego dzieciaka. Dlatego moja siła odśrodkowa jest brana za pyszność, za arogancję, za ignorancję lub też za wychwalanie samego siebie. Ale powiedzcie mi, jak chcesz dojść do meandrów metafizycznych, jak nie jesteś pewny siebie, jak nie jesteś silny i skuteczny. Jak chcesz dojść, jeżeli cały czas się wahasz? Istnienie cię zniszczy dosłownie, wypluje i pójdzie dalej. Więc wykuwany jesteś po prostu w ogniu i poniekąd, po części jest to zabawa istnienia i taka sadystyczna gra, można by było powiedzieć, ale z drugiej strony dająca wiele, wiele bogatych przemyśleń. I wszystko to selekcjonowałem i układałem w różne mozaiki, w różnego rodzaju puzzle. A to dawało mi wgląd w głębsze pokłady każdego człowieka. Nawet nie jestem w stanie wam wyrazić, jak wielką siłę ma człowiek, ale jako pojedyncza jednostka ma ogromną, ale jeżeli zunifikuje się myślenie ludzi, czyli będzie jednomyślność na pewnych elementach, no to są w stanie połamać bardzo dużo rzeczywistości. Dlatego między innymi jesteśmy tak podzieleni, żeby nie było tej jednomyślności, ponieważ ta jednomyślność ma ogromne przełożenie na rzeczywistość. Dlatego się ciągle kłócimy i spieramy o byle pierdolety, które są nam zapodawane do naszych głów. Więc powstał sobie ten punktzero i na samym początku bardzo często jest coś takiego, a po co mam słuchać tego człowieka, albo skąd on się wziął, urwany jest z choinki i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja wam powiem, jest naprawdę 1 300 000, 2 400 osób na TikTokach, na YouTubach, i które opowiadają o pewnych rzeczach. Nikt absolutnie nie musi siedzieć u mnie i nie musi jakby słuchać się mnie. Ja nie będę niczego udowadniał i nie będę jakby naciskał, tak, tylko u mnie i tak dalej. Sam wywnioskujesz, sama wywnioskujesz sobie po czynach i poznacie. Ja jestem człowiekiem naprawdę. Człowiek z ulicy, który ja to powtarzam, ponieważ czasami wyglądam jak cham. A Ale to jest mój ogień wewnętrzny. Tak? Ja nie obawiam się na przykład komuś powiedzieć, że słuchaj stary, ale to są bzdury kompletne. Albo wkurwić się na TikToku i powiedzieć, słuchajcie, weźcie się obudźcie, bo wasze czabany są całkowicie przegrzane i wprowadzacie ludzi w błąd. No nie obawiam się tego powiedzieć, chociaż czasami fala nienawiści uderzających na powrót w moją stronę jest czasami taka, że siedzę i się zastanawiam, dobra, po co to powiedziałem? Mogłem siedzieć cicho i po prostu nic nie mówić. I tak pewnie niewiele by się zmieniło, czy to powiem, czy nie powiem. Czuję takie zniechęcenie i się zastanawiam, w jaki sposób ewentualnie podpowiadać. No, wiecie, ja wam powiem szczerze, ja się po milion razy zastanawiam, czy w ogóle opowiadanie komukolwiek o czymkolwiek ma jakikolwiek sens. Jakie ma to przełożenie i czy powinienem opowiadać, czy nie powinienem opowiadać i w jaki sposób, czy mam tu robić jakieś fajerwerki, kurwa, zakładać jakieś maski dziwne lub też, nie wiem, pokolorować się na jakieś różne kolory, żeby zrobić jakiś tu show, ale nie chce mi się. Wolę się skupić na tym, ażeby z wami sobie rozmawiać w takim pejzażu typowo chłodnym i wiem dobrze o tym, że jeżeli ktoś ma ochotę posiedzieć i porozmawiać ze mną, no to tu zostanie, a reszta osób, która będzie zniesmaczona i zniechęcona, odnajdzie na pewno jakiś wewnątrz czynnik przebudzający go lub też gdzieś na zewnątrz w którymś miejscu, więc nacisku na to, że tak, to tylko tu. Nie, nie, nie. Więc rozłożyłem ten punktzero na wiele, wiele elementów, tak? Tak. I ponownie ja nie będę owijał w bawełnę, bo nie chce mi się owijać w bawełnę i wiem o tym, że są osoby, które będą tutaj psioczyć, ale <laughs> jest tak. Na TikToku masz zajawki, różnego rodzaju zajawki. Przez 25 lat zbierana wiedza, masz zajawki. Ok? Ok. Na stronie internetowej, tam zacznę pisać artykuły już niebawem, ponieważ to też zostawiłem, bo się za dużo dzieje. Za dużo się dzieje i czasami mam dość po prostu wszystkiego i gdzieś odstawiam cały projekt i to są moje niedopatrzenia.
Bo 5 minut tu, potem jest puzzle tu, potem moje myśli idą gdzie indziej, układam i rozchodzi mi się to czasami na lewo i prawo. Tak? To jest moja słabość. Więc na stronie internetowej masz tam, albo inaczej, będziesz mieć artykuły do poczytania, tak? Na Instagramie będę takie codzienne rzeczy sobie wrzucał raz na jakiś czas, żeby pokazać wam, że budowanie rzeczywistości to jest też mycie kibla, tak? Czy też nie wiem, wyciąganie włosów z jakiejś tam rury, czy też taplanie się w jakimś tam gnojowisku. I to jedno drugiego kompletnie nie wyklucza i chciałbym wam pokazać, że świętość człowieka to codzienność. To jest świętość człowieka. Ja nie mam ochoty pokazywać siebie jako zajebistego jakiegoś tam ura, bura, John Wichura. Nie zależy mi na tym. Chcę wam pokazać to od strony takiej ludzkiej. Takiej po prostu ludzkiej. A nie będę wam tu wystawiał na pewno tych wszystkich maili, czy jakichś świadectw ludzi, którzy piszą do mnie: stary, zmieniło się tak wiele, że sam czy sama nie jestem w stanie aż nadążyć nad zmianami i jest mi zajebiście. Tak, w końcu zaczynam rozumieć, po co tu jestem i zaczynają budować te swoje wewnętrzne królestwa. Więc z takich rzeczy to będę stronił. Uważam, że ci ludzie piszą do mnie w zaufaniu i te wszystkie wiadomości, maile to są pomiędzy mną a tymi osobami. Więc jeżeli masz ochotę, to zawsze kartka, długopis, piszesz sobie. Jak są jakieś live'y, możesz zadać pytanie, ja tobie odpowiem. Chyba że będzie to jakiś zakres wiedzy, ja wam powiem. Są pewne elementy, których nie puszczam w eter, nie dlatego, że chciałbym je zatrzymać dla siebie, tylko dlatego, że jeżeli je puszczę, to zaczną być wykorzystywane na przykład przeciwko postronnym ludziom. Nie będę na przykład opowiadał, jak zniszczyć drugiego człowieka, co nie jest trudne, nie ruszając się z krzesła. Nie będę opowiadał o różnego rodzaju tajemnych elementach, które mogą zostać wykorzystane przeciwko drugiemu człowiekowi. Ja widzę, co się dzieje. Tak, na YouTubach lub też TikTokach jest mnóstwo normalnych ludzi, ale jest też mnóstwo ludzi, którym się popieprzyło całkowicie w głowach i chcą wykorzystać pewne rzeczy przeciwko drugiemu człowiekowi dla sławy i dla jakichś tam dziwnych, wyimaginowanych rzeczy.
Ale ogólnie zawsze podpowiem, w którą stronę ewentualnie można podejść. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli masz ochotę na już, na teraz, w ciągu 3 dni, żebym ci wyłożył bezpośrednio kawę na ławę i opowiadał, jak, z czym połączyć, co zrobić, jak do tego podejść, jakie ewentualności, jakie przeszkody mentalne, czy też duchowe, czy też jakieś biochemiczne, no to wtedy piszesz do mnie maila i tylko kurs ewentualnie jest w twoim zasięgu, ponieważ ja live'y i filmy nagrywam od tak spontanicznie. Nie skupiam się na nie wiem, jestem jak żywioł ognia. Tu wybuchnę, tam wybuchnę, to powiem, tam powiem, tu dam wskazówkę, tam dam wskazówkę, dlatego cały czas mówię kartka i długopis ewentualnie, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, jak jestem zbudowany. I zdaję sobie dokładnie sprawę z tego, że nie mogę ciągnąć w nieskończoność. Ja się nudzę. Ja się bardzo szybko nudzę danymi zagadnieniami i cały czas szukam wyzwań różnego rodzaju. Tak tych mentalnych, jak i tych metafizycznych. Dostrzegam różnego rodzaju meandry lub kuriozalne kompletnie sytuacje. Szukam wątków w różnego rodzaju aspektach i moja głowa, ja na przykład mam tysiące, wstaję rano, mam tysiące różnych pomysłów, co by pokazać ludziom na TikToku. Ja nie myślę, co już nagrałem, tylko mam myśl, jaki kolejny element, to im się spodoba, to będzie dobre, to im pomoże i nagrywam i lecę dalej, lecę dalej, bo moje przemyślenia to jest cały czas układanie puzli, tratatata, tratatata, tratatata. Jestem jak trochę czasami oderwany od rzeczywistości, tak? Więc tak to mniej więcej u mnie wygląda. Będę wam opowiadał tutaj te krótkie filmy, no nie wiem, już 20, prawie 30 minut, ale będę starał się, chociaż nie wiem, chociaż tak to pół godziny, żeby to zostało. Jak człowiek, który zajmuje się przez te wszystkie, wszystkie lata, rozmyśla tak o zachowaniach społecznych, zachowaniach politycznych, zachowaniach religijnych, metafizycznych, o jego możliwościach. To będą takie moje półgodzinne przemyślenia. Będę starał się to tutaj wam wkładać w poniedziałki. Tak? Będę starał się tutaj w poniedziałki. Na razie takie jest moje założenie. Będę sobie siedział przy mikrofonie, Dzisiaj kawy nie mam, ale postaram się sobie z kawką usiąść z wami i po prostu bez jakichś tam różnych przycinań, różnych pauz i tak dalej. Tak jak leci u mnie w głowie obraz, tak będę wam opowiadał. Także jeżeli kogokolwiek zniechęciłem do siebie, super, zachęciłem, super, masz ochotę na wiedzę, zapraszam. Postaram się też, nie wiem, może odpalę live'y na YouTubie za jakiś czas, ponieważ ten TikTok jest jaki jest, no on jest taki bardzo rozstrzelony, nie czuję w nim takiego domostwa jest, ja lubię domostwo. Także zobaczymy. I jestem tu do waszych możliwości, to tak się mówi, jak tam będziecie chcieli. Jeżeli macie jakieś sugestie, możecie zawsze pisać maila z sugestiami. Tak? I tyle. I tyle. Na dzisiaj starczy. Bawcie się dobrze, zwiedzajcie, ponieważ wierzcie mi, nie jesteście tu po to, żeby cały czas wykonywać polecenia. Tylko jesteście tu po to, ażeby odkryć sens własnego pobytu tutaj. I wierzcie mi, ten sens jest, ale przygnieciony przez te wszystkie tralalala, które są dookoła. Trzymajcie się. Cześć.